Megalodon i Speaker podkreślenie Ball przedstawiają film Majówki w Międzyrzeczu. O kurde, która to godzina? Oto w sam raz, aby się gdzieś przejść.
Siema Megalodon.
Cześć Speakerball, co u ciebie?
U mnie dobrze, a u ciebie?
Też. Jedziemy na majówki do wujka Radka.
Okej.
Tymczasem u Gingera i Karen.
Cześć Karen.
Hej Ginger, co dziś robimy?
Może pójdziemy do kawiarni.
Okej.
Tymczasem u Megalodona i Speakera Bola.
Dobra, to gdzie jedziemy?
Do Międzyrzecza.
Okej.
Tymczasem w kawiarni.
Witamy w kawiarni. Co zamawiacie?
Ja kawę.
A ja herbatę.
To będzie jakieś trzydzieści złotych.
Okej.
Okej.
Dziękuję bardzo. Zamówienie przyjdzie za piętnaście minut.
Dobrze, dobra Karen, to teraz czekamy na zamówienie.
Już nie mogę się doczekać, Ginger.
Ja też.
Tymczasem u Megalodona i Speakera Bola. To tutaj jest ten budynek.
Okej, mam nadzieję, że możemy wejść.
Na pewno możemy, Speakerball. Już jesteśmy.
Cześć Megalodon.
Witam pana, jestem Speakerball.
Witaj Speakerball.
Tymczasem u Studio Plotagon i M I C H A L dwieście dziewięćdziesiąt siedemset jedenaście.
Hej Studio Plotagon, cześć Michał, co u ciebie? U mnie dobrze, idziemy gdzieś, no nie wiem, mam się zajmować mieszkaniem Megalodona, ale jak chcesz, możesz mi pomóc. No okej, to tutaj, wiem przecież Studio Plotagon.
Tymczasem u naszych bohaterów.
Megalodon i pan Radek poszli zbierać grzyby, więc ja i Eleonora zajmiemy się domem.
Hej Speakerball.
Hej Eleonora, pomożesz mi się zająć domem?
No okej.
To fajnie.
Mamy już wystarczająco dużo grzybów. Możemy wracać do domu.
No okej.
Już jesteśmy. Możemy jeść grzyby.
Już idziemy.
Okej.
No to idziemy jeść.
Tymczasem po kolacji. Szkoda, że już jutro wracamy.
Racja.
Następnego dnia.
Pa Megalodon.
Pa wujku.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pa Speakerball.
Pa Megalodon.
Dziękuję wam za pilnowanie mieszkania.
Nie ma za co Megalodon. Nie ma za co Megalodon.
Koniec.